Jesteśmy w przededniu no, najważniejszego, wydaje się, wydarzenia promocyjnego, czyli pięćdziesiątych Dymarek, ale to jest też taki dobry poligon doświadczalny przed imprezą, która rozsławia województwo i myślę, że w jej tej jubileuszowej formule potrwa więcej niż dwa dni.
Znajdujemy się na piecowisku dymarskim, czyli centralnym obiekcie tutaj e, imprezy, <laughs> no, nazywanej dymarkami, zresztą właśnie od, od tych pieców dymarskich. E, rekonstruujemy wytop żelaza techniką e, właśnie dymarską, redukcji bezpośredniej, czyli w zasadzie nie wytopu, a to jest redukcja żelaza w stanie stałym.
Piec składa się z dwóch części. Z zagłębienia, my to nazywamy fachowo kotlinką. Ona ma średnicę czterdzieści pięć centymetrów, ale śląskie piece miały powyżej metra nawet, na Mazowszu miały tam też w granicach pięćdziesięciu.
Fajna impreza wizerunkowa, e, łącząca też taki walor edukacyjny, co jest chyba najważniejsze. To nie jest prosta rozrywka, trochę bardziej wyrafinowana, edukacyjna.
Wybijemy sobie moją ulubioną monetkę, jedną z moich ulubionych, stater tęczowy. Taka dziwaczna troszeczkę nazwa, ale jest to związane z legendą ludową, która właśnie te dziwne monetki były znajdowane po deszczach. Czarodziejski krążek ze złota wtedy lub ze srebra można było wtedy znaleźć. Pierwszą rzeczą należy znaleźć odpowiednią porcję metalu. Ten metal jest poporcjowany, tutaj przeze mnie przygotowany wcześniej. Waga monetarna wskazuje na to, że możemy dokonać emisji już monety. Przygotowujemy krążek pod emisję. Umieszczamy krążek między przygotowanymi stemplami.
Nie, to, to jest
I proszę bardzo, mamy już kolejny egzemplarz statera tęczowego.
To jest prezentacja uzbrojenia celtyckiego na przełomie wieków oraz względem rozprzestrzenienia terytorialnego w Europie. Mogą Państwo zobaczyć typologicznie poustawiane hełmy względem czasu, czyli od najstarszych zabytków celtyckich poprzez ich późniejsze repliki, tarcze wraz z okuciami, czyli umbami, włócznie oraz miecze. Mogą Państwo przymierzyć uzbrojenia, podotykać, porozmawiać na jego temat.
Czasem się od turystów nie można opędzić, bardzo dobrze przekazujemy tutaj informacje, przekazujemy wiedzę. Natomiast oczywiście najchętniej oglądają rękami, ponieważ dotknięcie obiektu historycznego czy repliki obiektu historycznego pewnie da im dużo frajdy.